Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera i skupiamy się teraz na killach oraz aby przywieźć troszeczkę więcej skrapa, ewentualnie trochę elektroniki i armor partsów. To są takie nasze główne cele, tak więc lecimy. Wy zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy aż po 500 subów. Wiem, że to długa droga jeszcze, ale wiem, że nam się uda razem. Gdyż chcemy zdobyć partnerstwo od Gianni, a to dopiero jest niestety na 500, więc jeszcze musimy chwileczkę poczekać. Ale powinno się nam udać, więc co zrobimy? Dobra, jedziemy na razie do przodu. Oczywiście jeszcze dołączcie na Discorda. Link znajdziecie w opisie. Zabiję mu członka załogi. <laughs> Link macie w opisie, no bo można tam zawsze ze mną zagrać. Jak coś, to śmiało pytajcie się. Aktualnie jest troszeczkę martwy na Discordzik, bo nikt na nim nie pisze, nikt nie jest zbyt aktywny. No ale to się, mam nadzieję, zmieni w przyszłości. Dobra, ładnie, po koledze. Chciał mnie zabić tej kolega. O, dym się jeszcze wnosi. Tak więc mam nadzieję, że to się zmieni, więc dołączajcie śmiało, śmiało piszcie. Ja na was czekam. Na razie jest tak bardziej luźno. Możecie mnie pingować, ja wiem, że tam w regulaminie jest na razie, żeby nie, ale na spokojnie możecie, ja o coś nie będę do was zły, bo nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, śmiało możecie. No i oczywiście, jeżeli sam chcecie zagrać w War Thunder, link macie w opisie do pobrania. Oraz to jest taki film, który jest bez robienia cięć, bo mi się pierwsze nie chce, po drugie jest tutaj dużo gadania i dużo omawiania, co się w danym momencie dzieje. I liczy się tutaj całość rozgrywki, nie tylko niektóre posunięcia, liczy się, gdzie się jedzie, liczy się, co się w danej chwili robi tak naprawdę. Więc ja tutaj tych cięć uznaję, że są tutaj niepotrzebne, to jest raz. A dwa, potrafią zepsuć troszeczkę ogólny obraz tej rozgrywki. Bo ona nie polega tylko na strzelaniu się, owszem, jest dużo naparzania się z innymi graczami, ale jednocześnie trzeba też, o właśnie, uważać troszeczkę i nie wjeżdżać tak jak ja, jak debil troszeczkę. A kolega teraz będzie przeładowywał.
Nice, mamy go. Złapany. Tak to się robi. No i tak jak widzicie, jest ta naparzanka i tak naprawdę wszystko zależy od tego, co się dzieje, więc według mnie po prostu robienie cięć masowych to nie byłby dobry sposób grania w tą grę. Nagrywania z Mad Thundera akurat. Z normalnych gier owszem. Tam jest więcej jeżdżenia i mniej liczy się też to myślenie, ale to można większość wyciąć. A tutaj cały czas są jakieś drobne decyzje, które wpływają potem na rozgrywkę. Dobra, tak więc jedziemy. Na razie mam jeszcze całość, mam aż 4 tokeny. Mamy prawie pełny zapas. Pełny zapas różnych surowców, tak? A jedyne, co mam uszkodzone, to opony, tak? Nic więcej. Nawet ammo, nic, silnik, nic. Tylko opony lekko. Więc nie powinno być jakoś źle. Jak coś mogę trochę charkać, bo chory jestem dalej troszeczkę, ale już się kuruję na spokojnie, jest już całkiem dobrze. Więc nie musicie się obawiać, u mnie jest git. Dobra, tam widziałem gościa jadącego, ja nie będę chyba przeszkadzał. Jak on nie będzie do mnie strzelał, to ja do niego też, bo widzę, że on po prostu chce się zekstraktować. Najpewniej, no właśnie. Niech się ekstraktuje, chociaż trochę dziwnie idzie. Nie chce się ekstraktować. Najpewniej nie chce ekstraktować. Chcę pokampić na jadących ludzi. No po amunicji to był strzał. Jak nie trafiłem w amunicję, tylko troszeczkę pod. Dlatego nie lubię tych pojazdów. No kurde, jeszcze zabili mi gunnera. Da, czy moje goście jakoś stamtąd on strzał? Celny jest chłopak. Co mi zniszczył? Silnik. Dobra, jest gunner.
Starting up. You got it.
Zmniejszamy to. Mamy już mało załogantów, tylko dwóch nam zostało, do tego jesteśmy całkiem pobijani. Więc już się zmieniło nasze to takie ten, no ale no niestety próbowałem pozbyć się spawn. Znaczy to nie jest w sumie spawn camper, to jest exit camper.
<clears throat> Ale to się według mnie klasyfikuje do tych samych zasad, czyli zabij. Nienawidzę ludzi, którzy kampią na spawnach, czy w tym wypadku kampią na extract zonach. Jest to po prostu toksyczne bardzo zachowanie. Jest ono niesportowe i nawet według mnie powinno być banowalne. Takie kampienie jest to po prostu nie jest to dobre. Jest to niekulturalne i zero wsparcia dla innych graczy, czy po prostu takie niesportowe zachowanie, taki nie fair, tak? Bo niszczysz ludziom rozgrywkę, bo to jest często ci ciężko zabić, jak już wieziesz ten loot, bo często jesteś po ciężkich walkach i już wywozisz ten loot, który udało ci się uzbierać przez ciężką walkę, tak? Więc to według mnie nie powinno być robione. Ci, co tak robią, zachowują się bardzo niesportowo. Weźmy ciężaróweczka ważniejsza. Najwyżej potem sobie weźmiemy czołg. Ale ciężaróweczka jest ważniejsza po prostu. Dobra. Extract Zone też jest w tamtym miejscu. Pojedziemy sobie tutaj też bokiem może troszeczkę. Zahaczymy może, chociaż nie, zahaczmy tam o tę rafinerię, jak ja to nazywam. Ten punkt to są rafinerie. Jest samolot, rafinerie i jakieś randomowe gówno. Tak mniej więcej. Dobra, ładnie jedziemy na razie. W sumie nie wiem, czy nie powinienem napisać tamtym kamperze wtedy, no, ale już trudno, już za późno, żeby pisać o nim, bo nie wiem, czy on tam dalej jest. <clears throat> Ale po prostu pamiętajcie, żeby tak nie robić, jest to bardzo niemiłe. Pokazuje wasz brak kultury jakiejkolwiek i brak umiejętności gry, która, no, jakiejkolwiek gry. To powinno się was zbanować wtedy i ten jak tak gracze. I według mnie to nie jest, z tego co wiem, nie jest to tylko moja opinia. O amunicji. Przyfarciłem, no powiem tak, gość mnie powinien zabić, jedyne co mi uszkodził to układ jedyny.
No, tak niestety jest. Tak się często nie przyjadę. Zdarza w tej grze. Jakby tutaj te błędy nie są wybaczane. Albo... Znaczy, albo skrajnie są, albo skrajnie nie są, jak widzicie. <clears throat> Kolega źle to zrobił, źle przycelował i to było dla niego bardzo skuteczne, no ale ja się nie rozglądałem i mi zostało to bardzo wybaczone. Tak, jednocześnie. Więc tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, co się o tym sądzi, bo ten tryb jest po prostu bardzo specyficzny. A mi się podoba jego styl. Dobra, mamy tyle, co potrzebujemy tak naprawdę. Bierzmy jeszcze tokena, świetnie, lecimy do Extract Zone'a. I bierzemy jeszcze małego śmierdziela. Weźmiemy. Mam nadzieję, że dojadę oczywiście, bo to nie jest nic pewnego oczywiście. Trzeba o tym pamiętać, że tutaj są spawny. Za fabryką. Za tym gównem. Jak widzicie, nie dojechałem. Bierzemy czołg. Koniec tego. Bierzemy czołg. Chodźcie. Ach, ten dźwięk jest tak piękny. Uhuhu, trafiony. Jeszcze nie trafi. No niestety. Za daleko kolega był, ale nawet go trafiłem z takiej odległości dalekiej. Mam dziwne wrażenie, że to nie są te pociski, które ja mam załadowane. Bo to są APDFS, tak? Te stabilizowane, te lotki całe. To co ja mam tutaj. A to, czym ja strzelam, to nie jest to. Haubica mi się nie podoba strasznie. Ona nic nie robi, nie możecie strzelać, to jest jak strzelanie z, nie wiem czego. Z paintballa. No, takiego trochę większego paintballa. Działka na kartofle.
Tam lutu chyba troszeczkę. Chyba. Dobra, jedziemy tutaj się pobawić, bo tak ja bym nie zebrał całego. Po prostu podjechał, zniszczył mnie, zebrał, uciekł. No, można i tak. Ja podjadę tutaj się wskrapał zupełnie. I po prostu poczekam na półtorej minuty najpewniej. Próbuję porobić jakieś killi troszeczkę. No, amunicja na czerwono, a gościu co? A gościowi nic, no oczywiście. No, widziałem jego nosek, się wychylał nosek, no. A, poczekaj, stój tu na razie. Ja mam ważniejszego kolegę do zabicia. To się nazywa Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. Pogromca uśmiechów dzieci. No to po amunicji było jak nic. Właśnie. A gdzie jest tam ten kolega jeszcze? Którym my się tu bawiliśmy. No nisko to posłałem, no niestety. Za nisko. Niziutko. Dlatego nie lubię tych pocisków. Te pociski są bardzo mało skuteczne. Generalnie. No ale. Dobra.
Idziemy tutaj dalej. Tam widzę, że jakiś lucik gościa. Nie wiem, czy to chyba skrapu trochę. No i jeszcze tam ten skrap powinno siąść. Tylko mało niestety rage tokenów wyniesiemy z tego. Trochę szkoda. No ale nie zawsze siądzie to, czego potrzebujemy akurat. A, dobra, nie, jednak nie siądzie. Elektronika przyda się, przyda się. No jest trochę bardzo świetnie. Wręcz prawie idealnie. Dobra. I się ustawimy tutaj blisko wyjścia. Kampimy ewentualnie jakby kto jechał, żeby go rozwalić. Żeby nas nie zabił. No jeśli nie wiedzieliście, bo na przykład nie oglądaliście poprzedniego filmiku, to da się tym pojazdem samemu siebie spalić. Wystarczy stanąć na przykład przy ścianie i walnąć w siebie ogniskiem. W sensie nikt nie jedzie. Nie chcę być tym chamskim kolegą. My się chcemy zekstraktować tutaj. 30 sekund. Tak naprawdę. No sobie nawet już wejdziemy w extract zona. Wiecie, to, że da się sobie oponki spalić, to swoją drogą. Ale o właśnie. Można samego siebie podpalić i można w ten sposób stracić ludzi. Jakby mówię to z doświadczenia.
Bo jakby da się, naprawdę. Nie jestem dumny z tego, że to zrobiłem raz, ale da się, więc warto o tym w sumie pamiętać czasami. Teraz spanujemy się, może kogoś złapiemy jeszcze. Tak naprawdę też jest takie troszeczkę spawnowanie się bez celu, bo nawet do Extract Zone'a nie dojedziemy najpewniej. No ale mało wyciągniemy z tego meczu. Malusio. Malusio, bardzo mało. Troszeczkę rage tokenu. No jak to i koniec tematu. Jakby strzelamy chociaż. No i ładnie. Tak więc dobrze, ładnie to ugraliśmy. Mam nadzieję, że wam się podobało. 8 rage tokenów, nie jest źle. Mogło być troszeczkę więcej, ale tak naprawdę teraz skupiamy się na ekspieniu w armora też. Tak? Potrzebujemy armora, żeby móc odblokowywać dalsze ulepszenia. I tego armora potrzebujemy teraz ponad 100 do zdobycia, więc to jest kilka solidnych runów. I tak, i robić kille masowo. Kille. No to co?